Dzień dobry widzowie, dziś są z nami Fox Nef, Bobr, Grzybek, Kamilso, ja i Popolsko. Popolska możecie ich znać. Nie wiem, czy Popolsko się przywita.
Gówno!
No właśnie, przywitał się. Gramy w chowanego. I tylko piszę do tych widzów. I czekamy na odpowiedzi. Po prostu widzowie. Ja piszę do widzów. Przeczytać co? Nieważne, co ja napisałem. Dobra, gramy. O. Ona. Dobra widzowie, każdy ma survivala i lecimy się schować. Boże. Dobra, widzowie. Ja mam taką fajną kryjówkę, o której prawie nikt nie wie. Ej, ty po polsku też grasz, czy nie?
Ale co?
Wychowanego. Po całym mieście. Jedzonko mi się skończyło. Widzicie widzowie, ci widzowie są trochę niezdarni, bo patrzcie, co kradną. O kurde, już start jest, a ja dopiero co ten. Dobra. Ja mam mega fajne drzewo, w którym się schowam. Dobra, widzowie. Było mu trochę łatwiej. O kurde! Ale mam przypał. Dobra, wyjdę z tej kryjówy. Tylko żeby na dzień dobry do mnie tutaj nie podszedł. Hehe. Dobra, idę w głąb idę. Ja sobie chodzę, widzowie, po prostu. Dobra.
Widzowie. Nie ma. Ja się schowałam w żabce. Schowałam się w żabce.
Ja nic nie robię. Ale po co mówisz, jak ja szukam też?
To po polsku ty szukasz?
No chyba tak, bo powiedział tak, bo mnie złapał.
A.
Nie wiem.
Kamil Sos. Jak chcecie, widzowie, też nagrywać takie odcinki z nami, bo widzicie, jak się cieszą widzowie. Nie wchodź. No Boże.
O kur...
Dobra, widzowie. Ja sobie tutaj się schowam i czekam. Po prostu czekam. Aż mnie nie znajdą. Zajmę pierwsze miejsce. Widzowie, po prostu zajmę miejsce pierwsze. O kurde, muszę... O Boże, jak blisko. Już. O.
Idzie tu. Po tobie.
Dobra.
Kto wysadził szkołę?
No kurde, weź napraw.
Wysadził szkołę.
Co robisz? Dobra, widzowie. Zabił mnie, znaleziony jestem. I teraz zobaczmy na Bobra, jaką kryjówkę ma. Ej, Bob to 300 IQ się schował w budce. Czy coś tam, nie wiem, co to jest. A Fox? A Fox został znaleziony. Może grzybka nie ma. Dobra, Bob wygrał.
Ej, kto tutaj niszczy? Po polsku. Czy to przypadkiem nie ty?
Nie. Ja kończę.
Ty, a, ty kończysz. To pa. Dobra. Ty, o. Ten szuka. Kto pierwszy został, ten szuka. Dam mega podpowiedź, widzowie. Zobaczmy, czy sobie poradzi. Tutaj go nie ma. O, ci dalej się nie skapnął. Widzowie, on się jeszcze nie skapnął. Gdzie on może być? I znalazł! Ty, o. Bezsensowne zdanie. Widzowie, oni mnie już tak wkurzają. Dobra, widzowie, zrobię to na kole fortuny. Kurde, jak mnie wkurzają! Nie umieją czytać po prostu.
To już Kamilso nie może być, to został Grzybek, Bobr i Fox i ja. Grzybek, Bobr, Fox i ja. Dobra, widzowie. I już się na kole fortuny wpisuję, będę wpisywał. Strona początkowa, Google i koło fortuny. Dobra. To muszę... Dwunastka zostałem. Bob. Grzybek. Bek. Ek. Kropek 13, 13, 13. Jeszcze został Fox. Więc startujemy. Uwaga! Bób szuka! Dobra, widzowie. Ja to szybko po prostu robię, wygrywam tą gierkę. 10 już? O kurde. 5. To tak szybko? 3. 2. Dobra, 1. Ja się schowam. Tutaj. I zaraz zmienię kryjówkę, widzowie. Żeby nie było tak start. O kurde, impostor wbił jeszcze. Czyli najgorszy. No nie. Survival. Nie! Nie. Dobra, widzowie.
No i dobra, ja zeskoczę, widzowie. I szybko biegnę, biegnę, biegnę i biegnę i biegnę. Bobr. Wylosowałem. Do szpitala, tak! To jest najlepsza kryjówka i tutaj się jeszcze schować. To jest wygrana. Bobr. O. Dobra, więc i tak czy siak bobra możemy usunąć. I teraz zostanie nam grzybek, ja i Fox. Jak to powiedzieć w skrócie. Bóbr znaleziony? Ale przecież to bóbr szuka. Dobra, nie będę oboje. He. Ja bym chciał zobaczyć na tego Foxa, który pewnie siedzi. Gdzieś pewnie w banku. I ja widzę bobra albo grzybka. Grzybka. Widzę grzybka. Widziałem przy oknie grzybka. Nie wiem, czy wy też widzieliście. O, teraz też przechodzi. Widzę grzybka. Możecie tak zauważyć kątem oka, że jest taka biała postać. W tym czerwonym budynku. Chyba widzicie nick. Sorry widzowie, bo się uderzyłem. Tak. Dobra. Powtarzam to samo, ale nie wiem, że ja to powtarzam. Baby. Dobra. Kamilsona z Paytektora. Ej, co niszczysz? No ej, ej. A, ja wiem, bo chcę się schować.
Impostor znaleziony. Dobra, to ja zmieniam kryjówkę, żeby było ciekawiej. Ale błagam, żebym nie wypadł. Ej! Co ty robisz? Już wiem, gdzie jest. W muzeum są. O! Ho! Gustas. Gusta me gustas. Me gusta me gusta. Me gusta, me gusta esto. Me gusta me gusta. Me gusta me. No. Connecting. Dobra, widzowie. Mam chyba 300 IQ. Kliknij na to. Dobra, nie ma ich tu. Kurde, co to było? A, to są... O Boże, nie wiedziałem, że tu takie coś jest. Jak? Kto to? Kto to robił?
Drop. Ilso. I bubr. Me gusta elevado, me gusta tu. Gusta elevado, me gusta. Skibidi-dip, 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 dip, dip. Ham, dam, dam. On tak powie, widzowie, nie wytrzymam z nim. Kamilso. N, I, E, nie, da, je, opa, już. Na samochód. Na, c, a, m, o, c, h, o, d, y, tylko m, i, a, o, być. 300 lat. <laughs> Jak dziury? Co? Grzybek. Grzybek pewnie kradnie. Do bobra się tepam. Do bobra się tepam. Chcę zobaczyć, że prawie.
To Bob to robi. To Bob to robi! Ty, o, ty, y, to. Bisz. To ty to robisz! Gdzie jest kurde dziura? Gdzie jest żabka rozwalona? No kto to robi? Dobra widzowie, my zaraz kończymy ten odcinek i w ogóle serwer zamykamy. Na serio, widzowie. Dwie dziury w szkole, a jedna w żabce. Naprawdę? Jak wy możecie takie coś robić? O! Ja już mam dość. Widzowie. Ja się poddaję. Gustas. Ja zawołuję teraz Bartka i po prostu lecimy z tym serwerem. Trzeba większą ochronę sobie dać. Zróbmy tak, zaznaczę wszystko i żeby nie dało się nic niszczyć. Najlepszy. Tutaj to wandem zrobię. Jakbyście chcieli wiedzieć. Też komendy na band. Pokazuję. Set grass. Jak coś chce, podłoga block. A, grass przez dwa s. Zapomniałem coś. Block. To wygrał, czy jeszcze jest? Me gusta to, me gusta Miami. Dobra widzowie, ja zamykam serwer, kończymy, trzymajcie się, do widzenia i jutro, raczej jutro wstawiam film, bo dzisiaj jest 8, a wy to będziecie widzieć w 19, albo teraz to wstawię, nie wiem. To trzymajcie się po prostu, trzymajcie się, nie wiem, gdzie jest film. Na pewno seria z Duża Polska powróci, tym coraz większa. Minecraft Szkoła też powróci coraz większa. Naprawdę widzowie. Trzymajcie się. I jeszcze napiszę, że kończymy.
Trzymajcie się. Papa, przykro, że się kończę, bo dawno nie było odcinka. Trzymajcie się. Dobra, teraz to zrobiłem. Nie, dobra, jutro. Trzymajcie się. Pa, pa.